Uff, ale długo myślałeś, kamerko. Witajcie. Nowy film, nowe poszukiwania, nowe przygody. Co dzisiaj? Lubikowo. Jezioro, woda. osiem stopni na dworze. Więc co? Trzeba korzystać. Do zobaczenia na kąpielisku. Witajcie, no, szukajcie, a znajdziecie. Jak mówiłem, jezioro Lubikowo przed sezonem. Marcin już w wodzie. Nic. Szukamy. O, no i Deus. Wracam do starej szkoły. <laughs> Jakbym to powiedział. Telefon do kieszony. I zaczynamy. Kurczę, taki sygnał, powiedziałbym, na kapselek. Wykopane. No i się nie myliłem. No wiecie przecież, <clears throat> czego tu się spodziewać po, po przed sezonem. Co prawda tutaj są pomosty zwinięte, złożone, czy jak to nazwać, przesunięte. No, tutaj taki lepszy sygnał. Tutaj taki troszkę lepszy. Ale chciałem powiedzieć, czy to nie będzie garaż, ale, ale nie. Kolejny kapsel. No. Tak więc sobie czyścimy kąpielisko przed sezonem. Tu jest jakieś żelazo.
Ale tutaj gdzie nie ma, gdzie nie, gdzie coś dużego. Może to być blacha od pomostu, bo też się tutaj znajduje odłączenia. No nie. Tym razem Leszek. No, ale mówię, tu gdzie były pomosty, to pod spodem miękko. Kurczę, tylko muszę pamiętać, że jestem w woderach, nie? Kolejny kapsel będzie. Wyjmiemy, co? Nabijemy sobie punktów karma. No, tu chyba jest folia aluminiowa. Coś mi się tak wydaje. A jak? No, no dobra, jak się coś fajnego trafi, albo przyjdzie mi na myśl się podzielić z czymś. Hmm. U, coś. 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 Ale co? <laughs> Świeżo. Kurczę, te Somersby tak ładnie biją. Dobra. Szukamy. Kurczę, nie wiem, czy nagrywa, czy nie nagrywa. O, jeszcze mi uciekła. Ale mam. Mamy spinkę do włosów. Dobra. Mhm. Mam jakiegoś mojaka. Mickiewicz, tak? No nic. Jak, Marcinko?
Co tam znalazłeś?
Perela?
Bo ja, <clears throat> ja tam łaziłem. Dlatego pytam.
Nie, tu nie łaziłeś, bo tu nie ma twoich śladów.
No może jedną barierkę dalej.
Teraz mam pultaba.
Co?
<laughs> Zrywkę. Ale złota.
Złota skromna.
Tutaj troszkę sygnałów jest. O, jest. Nie rdzewa z pomostu. To wszystko, to wszystko. O, ale tu na szczęście nie ma takiego aż mułu. Jest, co prawda, ale, ale do kostek, a nie do kolan. I też jakiś sygnalik. Dobra, mamy w sicie. Jać. Muszelek. I co? Gdzie jest ten sygnał? Bo go nie widzę. I co? I nie ma nic? No nie ma. Był i się zmył. Może jeszcze troszkę głębiej. O, nie mogę nogi wyciągnąć. Dobra, wyciągłem. Niby jest. Mhm, no jest. Ładny sygnał. <laughs> Tu jest ładny sygnał na kapsel. A jak korona ekstra. Brzydkie żelastwo. Też żelazo. No i tutaj jest miękko. Bardziej. Brzydkie żelastwo albo kapsel. Dobra. Idziemy na twardszy grunt.
Kurde.
Hm. Hmm. Nie wiem. Nie wiem, co to może być. Ale mam to na pewno w sicie. Aha. <laughs> Wspominałem ostatnio o garażu. No i jest garaż. No i okej. Warte odnotowania. Pierwszy moniak. Tu gdzie ten garaż przed chwilą? <clears throat> Obróciłem się o dziewięćdziesiąt stopni i coś wpadło, ale jest tak zarośnięte, że nie widzę. Do tych lepszych fantów. <laughs> Szukamy dalej. Tu coś będzie. Tu coś będzie. Aha. Nierdzewka znowu. A tych nierdzewek od tych pomostów to... Uff. Nieładnie. Bardzo nieładnie. Tu ogólnie w sezonie stacjonują wszelkiego rodzaju rowerki wodne, kajaki. Może jakiś wywalił się do wody, jak wchodził albo schodził. <clears throat> Ale niestety więcej śmieci jak dobrodziejstw. Idziemy zobaczyć tam pod imprezownię. Marcin był, ale zrezygnował. Dobra. Duży P R L. Co to będzie? Nowotko. No dalej. Schodzisz, paniero, czy nie schodzisz? O, zeszła. dwadzieścia złotych. Jak to mówi Szymon, mamy biżuterię wędkarską. Pff, komar. Uciekaj. Nie lubię komarów. Jest biżuteria wędkarska. Tu sobie zaczepimy. Bo jak ty mi się w moją siateczkę wplączesz, to będzie dopiero. No patrzcie, nie chce się skubany złapać. O, i wiś. Jeszcze żyłkę schowamy. No i dobra.
Taki niemrawy sygnalik. Albo coś małego, albo troszkę głębiej. Dobra, niby mam. Niby nie mam. Czyli coś malutkiego. Hmm. <clears throat> Szczerze powiem, znikło. Nie słyszę. Próbuję jeszcze raz kopnąć w tej samej dziurze. Bo może jednak był głębiej. Nie ma. Hm. O! Chyba wyszło. Ale to będzie maleństwo. Ja tego nie, nie złapię tym sitem. Hmm. I co teraz? Co? I co w takim przypadku? <laughs> Jednak to nie... O, o, patrzcie. Ołowiks. No cóż. Mówi się trudno i żyje się dalej. Nie, szuka się dalej. No i postanowiłem chwilę odpocząć sobie. No, tak jak się spodziewaliśmy. Rewelacji nie ma, chociaż nie wiem, co tam Marcin znalazł. Może coś ma. U, już trochę, trochę mi już zimno.
Dwie pary skarpet, grube dresy. No ale no nie jest to lato. Nie oszukujmy się. Dobra, jeszcze chwilka pewnie i będziemy uciekać. Ale na razie szukamy dalej. <coughs> Że tak powiem, chyba się dorobiłem, bo mam aż pięćdziesiąt groszy. <laughs> Wow. Bida, bida, bida z nędzą. No ale tu będzie kolejny kapsel. Ile ja się dzisiaj kapsli nakopałem. Zapomniałem, że z Deusem jedynką tak jest. No cie, patrzcie państwo, pomyliłem się. Co to mamy? Kolejne pięćdziesiąt groszy. Matko jedyna. Teraz to już naprawdę się dorobiłem. Ojej, to to już na pewno będzie kapsel. No. Jest. Rzet. Jak życie. Kopniemy kolejnego. Czasami można się miło zaskoczyć. Tak samo jak w przypadku tych pięćdziesięciu groszy. No ale w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach się nie mylimy. Dobra, bo, bo już jestem troszkę za głęboko. <laughs> Też kapselek. Chodź do tatusia. To taki już jakiś pognieciony. Hmm, a to to. No to nie kapsel.
Co to będzie? Co to będzie? O! Dobra, mamy w sicie. <laughs> Wstrętne garaże. Wstrętne garaże. Dobra. Tutaj będzie na pewno kapsel. Na pewno będzie kapsel. A co? No i dobra. Zobaczcie to. Tada! Dwa złote. Ale tutaj, ja mówię kapsel. Bo jeszcze wali kapslem. Ale ja wykopałem tu dwa złote. No. Słyszałem ten kapsel. Mówię, wykopię. Nie będę taki. A pod... W sumie chyba nad tym kapslem było, było te dwa złote. <laughs> Ja nie wierzę, co tu się teraz dzieje, ej. Teraz złotówa. No. <laughs> Ja cię kręcę. Ale uważaj, Wojtek, bo ci się wodery kończą. Żeby nie było. Kopiemy teraz jakieś duże żelazo. Dobra. Mamy. O kurczę, to taki rozwalony garaż. Tak na pierdzie. Ale tutaj...
Ogromne coś. No ale tutaj mamy kapsla. Pewnie, że tak. Wspieraj, wygrywaj. <laughs> Kamień. Mhm. Kapsel, kurczę. Kurczę, kapsel. O, patrzcie. Nie chce wyjść. <laughs> Dobra. Szukam dalej. Z wodą sobie na razie daję spokój, ale muszę się wykryć. Chyba trochę po plaży pochodzimy. Ale ściągnę z siebie te badziewie. Marcin już w ogóle od pięciu minut. Ale mam ręce. No nic, przebieram. Kurczę, chodzę już po tej plaży z dwadzieścia trzydzieści minut i wreszcie jakieś pierwsze efekty. Mhm. Dwa grosze. No i dobrze. Szukamy dalej. To już oficjalnie. Na dzisiaj koniec. Na plaży znalazłem dwa grosze. Marcin, jak poszło? Nie słyszy mnie. Ma sygnał na złotą obrączkę. Na pewno. Proszę bardzo. Tak, Marcin gubi fanty.
Przy czyszczeniu.
No i witajcie na podsumowaniu. Choć i tak pewnie wiecie, co wpadło. No ale to nic. Podsumowanie trzeba zrobić. Ach, zobaczcie ile. Ile tych śmieci. Ktoś mi kiedyś zarzucił, że nie zbieram. Że jakieś podstawione moje poszukiwania, bo same znajdki. No niestety. Nie jest tak wesoło, jakby się mogło wydawać. No a tu rzeczy, które udało się znaleźć. Dokładnie jest cztery złote dwadzieścia dwa grosze, dwa P R L, dwie tulejki z nierdzewki i jakiś ołowiks. Ech, jakiś traktor przejeżdża. Hmm. I co wam powiem? To by było na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, szukajcie, a znajdziecie. Na razie.